Yeah.
I really like for you to be my private dancer.
Hej, cześć i czołem, z tej strony Filap, witam was w otwieraniu paczek. Otwierzymy dzisiaj specjalną paczkę za sto tysięcy coinsów. Otwieram przez przeglądarkę. Czy kogoś trafiłem? Higuain, Hummels, Eto'o, Milito, Essien, Scholes, trochę, trochę pójdzie, może zarobię. Pa-, paczkę się wątpię, żeby zwróciła, ale coś zarobię na pewno. Za Hummelsa. Wszystko do klubu wyślę i okej. Otworzymy sobie... Nie, nie chcemy. Otworzymy sobie, dojdziemy, dobijamy do trzydziestu tysięcy. Wszystko do klubu. A dobra. Quick sell all. I teraz jeszcze paczka za pięć tysięcy. Czy Messi nam coś przyniesie? Nie. I, I to byłoby na tyle. Żegna się z wami Filap i zapraszam na kolejne otwieranie paczek. Cześć.